Witajcie widzowie w pierwszym odcineczku na bez lagów w Bus Simulator 21. Pasażer prosi o bilet. Jesteśmy na innym save'ie, więc mam elektryka. Nie stać. Jeden przejazd, jeden. Kurde, musicie tak dużo dawać. Normalny jeden przejazd. Dzięki. Drzwi sobie zamkniemy. Jakim to były wycieraczki? Ustawienia, sterowanie, SD kierowanie, hamowanie, już tak. Wycieraczki, wycieraczki, wycieraczki. Wysiądź, rampa G, wszystkie drzwi, drzwi piąte, drzwi czwarte. Dobra, a da się tu kliknąć? B. Jedziemy. Tak. Przepraszam za opóźnienie, ludzie. Jedziemy sobie. Kurczę, będą ścinki, widzowie, bo mi procesor już nie wytrzymuje. I wbijajcie na Discorda do opisu po więcej filmów, znaczy po nowości w ogóle. Na deszczu, w deszczu będą leciutkie lagi chyba. Oj, sorki. Przepraszam bardzo. Mi tylko gry nie wywali, kurde. Dobra, jest git. Lampki się... Gdzie ludzie? Mam takiego elektryczka fajnego. Tak się nim jeżdżę, bo jest fajny. Kurde, korek. Tam na moim przystanku akurat. Wryję się tu. Kurczę. Mam elektryka, mam w zasadzie 4 busy, bo muszę je do lakierni zawieźć. Tak, nie. Te dwa. To ktoś chce? Nie, nie chce. Nie chce nikt. Przystaneczek ulepszamy. Dziwne, możemy jechać dalej.
G. Jest jakiś wózkowicz? Co mi chrzanicie, że jakiś wózkowiec jest? Sorry. Trudno, zostawiona pasażerów, mam to gdzieś. W każdym razie jedziemy i to mi się podoba. To jest krótki odcineczek, widzowie. Nie wiem, dlaczego mam full kasy, nieskończoną ilość. No coś popsułem, ale zaraz, widzowie, kończymy ten odcineczek za 5 minut, bo to jest taki krótki odcineczek informacyjny. Nic się nie stało. Też się nic nie stało. Deszczyk se pada, my sobie jedziemy fajnym autobusikiem. Następnym pojedziemy ze spalinowym Mercedesem. Ja gram na grafice wysokiej, nie ultra. Jak widzicie, mam 24 FPS. Normalnie miałbym 60. Bo mi nagrywanie dużo zabiera i w ogóle. Ale korki tu są. Gdzie ja się śpieszę. Nie mam czasu na omijanie korków. I tak. W lewo. Autobus lubię, bo jest mega szybki i mega fajnie przyspiesza i dlatego go lubię. Elektryczny. Stop. I co, drzwi? Zła pozycja. No co mi... O, wysiadajcie. Dobra. O nie, wysiadam. Nie lubię tego oświetlenia. Ika. Dobra. Jedziemy stąd. Ja mam takie lagi w tym deszczu. Kiedy wyłączę wycie sraczki, to będzie padać. Będzie padać. Ale trochę jest zbugowana ta gra.
Włóżmy wszystkie drzwi. A nie chce bilecik. Nie chce pani? Możemy jechać zaraz. Gdzieś. Zostawiono pasażerów. Widzicie, jaka ta gra jest zbugowana. Będzie mi biadolił dziadrze. Granicznik jest. Wolałem wjechać w tego dziada Mercedes. Jedziesz. Jedziesz, malina. Przyciszę wam trochę dźwięk i tak. Ja tego odcinku nie będę montował, bo mi się nie chce. No nie, muzykę. Mogę muzykę dodać, ale czy to mi się opłaci? Ile poszło? Bo ja jestem beznadziejnym kierowcą. Przynajmniej żadnego ludzia człowieka nie rozjechałem. Wcześniej na laptopie. Będą odcinki też na lagach, nie wiem, czy będą, czy nie. Mogą się pojawiać ze względu takiego, że no wyjeżdżam po prostu. Gdzie ktoś? Możemy jechać i kończyć tą traskę. Ile nam zostało? O, jesteś. Ej, nie, dobra. Szybka trasa, 3 przystanki gazu. Muszę się zmieścić w 10 minutach. Będzie, widzowie, też nowa seria. Mam nadzieję, że będzie fajna. Będzie głównie pewnie na shorta, chociaż długich filmów nie wiem, czy coś będzie. Nie patrzymy się, czy... A nie, tu się nie zatrzymujemy, jedziemy. Użycie kierunkowskazu taki plus. Nie no, nie lubię tym jeździć. Trochę spróbuj kupić inny. O, jest. Spróbuj kupić inny, tylko bez.
No, widzicie, wjechać. Ale ładnie jedzie. Po prostu marzenie. No parę jak to wciska. Tu gdzieś korki. I jedziemy stąd. Oj. Znowu lag. Szybko widzowie, bo ja robię tą trasę drugi raz i ja chcę się zmieścić w odcinku z tym. Odcinek musi mieć 10 minut, bo takie mają najwięcej wyświetleń. I lecimy, 90 będzie VMAX. O, zatrzymać się muszę. Ktoś wysiada? Żeby nie było, jedziemy. Ostatni przystanek. Ostatni, tak, ostatni. Za to uwielbiam ten autobus. Za takim prędkości rozwijam. Ty ma mały ogranicznik. 90, ale to normalnie, nie ma się co czepiać. No i tu już koniec mamy. Mam, widzicie ile tras, sami widzieliście. Ostatni przystaneczek. Wbijajcie na Discorda, będą też filmy z innych gier transportowych. Postaram się ogarnąć też ETS-a, czyli Euro Truck Simulator 2. I uwaga, ostatni przystanek. Otwieramy wszystkie drzwi. Sorry, ale już kończę trasę. I wydałem resztę, bo... No to tak, w tym tutaj ten. Co powinienem zamknąć teraz?
Dobrze. W tym odcineczku, widzowie, będzie to... O, lakiernia tu jest. Dobrze, zajedziemy sobie później do tej lakierni. No i to jest mój garaż. No i dziękuję wam, widzowie, za oglądanie tego filmu. Zostawcie subskrypcję, łapeczkę do góry. I widzimy się w lakiernię mamy. Tak, mamy, widzowie, lakiernię. Tu? Nie wiem. Nie wjechałem dobrze chyba. Trudno. Pojadę se tędy i olewam to. Więc widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie tego odcinka. Zrobię zrzut ekranu. Trzymajcie się, widzowie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, pa. O nie, nie mogę wyłączyć. Dobra, pa. Nie. Trzymajcie się, widzowie, w kolejnym odcinku. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.